Dokumenty w Photoshopie możemy otwierać na kilka podstawowych sposobów. Przede wszystkim możemy najechać na File, następnie kliknąć na Open. Możemy również użyć skrótu klawiszowego Ctrl-O. W tym momencie wyświetli nam się okno, w którym będziemy mogli otwierać nasze dokumenty. Jeżeli mamy puste okno, okno główne w Photoshopie, możemy po prostu dwukrotnie na nie kliknąć, wywołując tą samą komendę. Aby otworzyć pliki w Photoshopie, możemy również skorzystać z programu Adobe Bridge i Mini Bridge. Natomiast te programy będą przedmiotem kolejnych lekcji. Teraz zajmiemy się otwieraniem plików w standardowy sposób, tak więc kliknijmy dwukrotnie na okno główne. Jak widzimy, wyświetliło nam się takie standardowe okno, z którym na pewno spotykaliście się w większości programów. Na samej górze macie możliwość wyboru lokalizacji pliku. W oknie głównym jest wizualizacja naszych dokumentów, tak więc możemy decydować o wielkości naszych miniaturek. Jeżeli chcemy zaznaczyć i otworzyć jeden plik, wystarczy, że na niego dwukrotnie klikniemy. Jeżeli natomiast chcemy otworzyć kilka plików, powiedzmy od pierwszego do szóstego, wystarczy, że klikniemy na pierwszy plik, później przytrzymamy Shift i klikniemy na szósty i w ten oto sposób zaznaczą nam się wszystkie pliki pomiędzy pierwszym a szóstym. Kolejną metodą zaznaczania jest po prostu stworzenie takiego prostokąta. Lewym przyciskiem myszy przytrzymujemy w jakimś określonym miejscu i zaznaczamy te pliki, które nas interesują. Jeżeli natomiast chcemy otworzyć kilka plików, które nie są koło siebie, wystarczy, że zaznaczymy pierwszy z nich, później przewiniemy dalej, bo powiedzmy jest to ósemka, więc przytrzymamy Ctrl i z przytrzymanym Ctrlem możemy zaznaczać dowolną ilość plików. Jeżeli się zdecydowaliśmy, które pliki chcemy otworzyć, wystarczy, że klikniemy Otwórz i w ten oto sposób otworzyliśmy wszystkie dokumenty kolejno w zakładkach. Pamiętajcie, nie możemy otworzyć dwukrotnie tego samego pliku. Powiedzmy plik 8JPG. Jeżeli teraz spróbuję otworzyć 8JPG, nie otworzy się on w nowej zakładce, ponieważ jest już on obecnie otwarty.